Siemanko wszystkim na naszym kanale, kochani, w dzisiejszym odcinku mam dla Was nowość na polskim rynku. Mianowicie mam tutaj takie dwie kosteczki w kalibrze dwadzieścia milimetrów po sto trzydzieści osiem strzałów. Byłem na prezentacji właśnie w Mega Fireworks na Litwie, widziałem te kostki i moje pierwsze takie właśnie było pytanie. sto trzydzieści osiem strzałów za trzysta złotych, coś drogawo. Coś drogawo, no bo mniej więcej setka wychodzi mniej więcej sto osiemdziesiąt dwieście złotych, sto strzałów w dwudziestce. Mówię, no to tutaj te trzydzieści osiem strzałów, no i ponad trzysta złotych, no około trzystu złotych, nie? Mówię, coś drogawo, coś drogawo. No ale po tym jak zobaczyłem je na prezentacji, to powiedziałem, już wiem skąd jest taka cena. Już wiem. Strzały proste, strzały kątowe. E, to teoretycznie ma dziewięćset dwadzieścia cztery gramy neku, ale już się nauczyłem, że papier wszystko przyjmie. E, może i ma te dziewięćset dwadzieścia cztery gramy neku, ale jest tutaj, jak oni mówią na Litwie, New Technology, to jest nowa technologia, dzięki czemu był naprawdę klepot, jeśli chodzi o kaliber dwadzieścia milimetrów. I byłem sam w szoku, że można było po prostu w pocisk dwudziestomilimetrowy wcisnąć takie efekty, gęstość, długość utrzymywania, fajna dynamika. No ale jak będzie, zobaczymy, bo też bywają, taką sytua-, bywają takie sytuacje, że są odpalane próbki, e, więc no po to też to mam, żeby przetestować i sprawdzić. Odcinek, e, nagrywam to w październiku, odcinek wleci w grudniu, więc może do tego czasu to już powinno się pojawić na polskim rynku, bo jeśli bym wam teraz to wrzucił, to nikt z tego nie skorzysta. A tak do grudnia mamy czas, żeby możliwe to się pojawi w sklepach i będziecie mogli sobie takie coś zakupić. To jest bardziej kosteczka i dla sezonowca, i dla takiego zwykłego zjadacza chleba jak ja, który lubi dobre <clears throat> fajerwerki. Jeśli chodzi o szaty graficzne, <clears throat> bardzo mocno mi to przypomina szaty graficzne od importera, e, Triplex, więc przejdźmy sobie do pierwszej. Mysterious Show M F sto trzydzieści osiem B, sto trzydzieści osiem strzałów, kaliber dwadzieścia milimetrów, czas strzelania siedemdziesiąt pięć sekund, gramatura dziewięćset dwadzieścia cztery przecinek sześć grama e, neku. Kostki nie trzeba obkładać, bo jest taki, takim plasterkiem, takim, no, no takim pustakiem, rzekłbym, tylko płaściutkim, więc nie ma opcji, żeby się wywróciła. Tutaj mamy prawdopodobnie ikonkę, którą stroną do widowni. Czy zrywamy górę, czy nie zrywamy. Jeśli pada, siąpi deszcz, górę możemy zostawić. Jeśli jest pogoda c'est magnifique, żadnych opadów nie ma, śniegu czy deszczu, górę zrywamy, potem, potem po prostu jest mniej sprzątania. Mamy tutaj niestety Lont, a nie, jest lont podstawowy, lont rezerwowy, obydwa są u dołu. Istnieje prawdopodobieństwo, że naklejki mogą być źle naklejone, bo zdarzają się takie sytuacje. Bardziej jestem zwolennikiem lont podstawowy u góry, lont rezerwowy u dołu, bo wtedy nawet jeśli Chińczyk po prostu zostanie zagadany i źle naklei naklejki, to i tak wiem, że podstawa zawsze jest u góry, a rezerwa u dołu. Tutaj no niestety e, idzie, może dojść do pomylenia. Źle po prostu nakleją ety-, etykietę i potem o, tu powinna być ta, tu powinna być ta. To robią ludzie. Więc tak jak powiedziałem, jestem zwolennikiem lont podstawowy u góry, rezerwa u dołu, więc <clears throat> już raz fajną kostkę odpaliłem i się okazało, że od rezerwy. Eee, gramatura, wszystko tutaj z przodu jest, czas strzelania, e, lonty, kategoria F trzy, kaliber dwadzieścia milimetrów, e, kodzik Wam podam, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty piąty. Niestosowanie się do instrukcji grozi śmiercią lub kalectwem. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty piąty. In-, instrukcja w języku polskim, gdzie jest naprawdę dość fajnie to opisane, więc zanim ktoś odpali, a nie wie jak się fajerwerki odpala, czy się odpala, e, ten lont, czy się odpala ten lont, czy się odpala dwa lonty naraz, bo te są takie przypadki, warto zapoznać się z instrukcją, gdzie macie wszystko opisane. Ja wiem, że Polacy za bardzo nie są za czytaniem instrukcji, ale czasami warto poświęcić te trzydzieści czterdzieści sekund, żeby się zapoznać, jak prawidłowo odpalić fajerwerki, a nie dłużej Wam zejdzie napisanie mi komentarza i potem czekanie na odpowiedź, niż przeczytanie instrukcji, jak prawidłowo odpalić. No niestety takie mamy realia. Co do szaty, powiedziałem, dość mocno przypomina triplexa. Nie jest najgorsza, nie jest najlepsza, jest taka średnia, średnia z minusem. Widziałem o wiele gorsze, ale też widziałem o niebo lepsze. Tak jak powiedziałem, strzał prosty, strzał kątowy, które są do widowni. Następnie mamy, e, ta się nazywała Mysterious Show. Tutaj mamy Thunder Herculer. Herculer? Herculer? Myślałem, że Herkules. Herculer. Tak po niemiecku bardziej brzmi. E, M F sto trzydzieści osiem C, czyli gdzieś musi być jeszcze A. Gdzieś musi być jeszcze A. I jeśli chodzi o parametry jeden do jednego jest to samo. Kategoria F trzy, gramatura, wszystko jest to samo. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty piąty. No i tutaj szata jest dość podobna, tylko tu mamy efekty szelek, więc według mnie sezonowiec może się troszeczkę na to skusić, bo zobaczy takie fajne, kolorowe piwonie, może takie tam też będą. No raczej takich piwoni tutaj nie zaznamy. Zapraszam Was do sklepu pirohit kropka p l, kiedy Wy pewnie to oglądacie, ja chochluję Wasze, e, paczki. Zapraszam Was także na kanał Machony Bez Spiny, tam, e, w okresie sylwestrowym też znajdziecie jakieś testy, które nie wcisnę na główny kanał. No i Instagram Machony sześćdziesiąt dziewięć, tam się wszystkiego możecie dowiedzieć. Zdjęcie na miniatureczkę. Ojejku, jejku, zdjęcie na miniaturę. O, takie dwa cudeńka, ale ciężkie tak jak się trzyma. No dobra, więc nie będziemy przeciągać. Dzisiaj tak troszeczkę bez życia, bo mi łeb po prostu pęka. Kaczorek, ty wariacie. Pozdro.
Dobra! Eryk, odpalaj. Najpierw leci B. Odległość pięćdziesiąt metrów. No jestem ciekawy, czy będzie to samo, co na prezentacji. Tam był klepocik. Jak na dwadzieścia milimetrów. Ładny efekt. Ładne złoto, migotanko. Dość teraz wysoko strzela. To jest tylko dwadzieścia milimetrów. Teraz nabrała tempa. Trochę szybko efekt znikł. Teraz taki fajny, oryginalny efekt jest. I sporo niebieskich gwiazdek. Teraz czerwone gwiazdki, ten dziwny efekt. Takie dziwne trzeszczenie jest. Ładna. Ładna. Eryk, możesz drugą odpalać. To jest taka kostka, jak ktoś by w ciągu roku kupił, odpaliłby, to nie ma tutaj wstydu. To nie jest taka, wiecie, aż mocny klepot jaj, tylko taka normalna jest. Dość szeroka gama efektów, dość duże te efekty. Niektóre efekty trochę szybko znikały. Odpalaj kolejną, wariacie. E, mieliśmy trochę strzałów kątowych, mieliśmy przedfinał i finał. E, więc szczerze mogę jej dać... Dawaj! Mogę jej dać taką ósemkę z malutkim e, minusikiem. Bo jednak trzysta złotych, no to też jest troszeczkę pieniędzy. Teraz typ C. Wy... Leci wyżej. Dynamiczniejsza już jest. Bardzo wysoko strzela jak na dwadzieścia milimetrów. Crackling i jakieś dodatkowe kuleczki, multikolor. Bardzo dużo cracklingu tu jest. Teraz jest multikolor i crackling. Ale migotanko za szybko znikło. O, teraz lepiej troszeczkę było. Nie, nie zapaliło się migotanie.
Koala taki gościk. Nie no, ta jest zdecydowanie lepsza od tamtej. Lepsze według mnie efekty i bardziej dynamiczniejsza. O! I finał konkretniejszy. Ta lepiej pruła. Ta zdecydowanie lep lepsza była. Jak Martynka, która według Ciebie lepsza była?
Wiesz co? Ta pierwsza była wolniejsza troszkę, bardziej taka, w cudzysłowie, elegancka.
Wolniejsza była. No.
A ta druga była bardziej taka, wiesz, pierdolnięcie, wiesz.
<laughs> No, ta druga była o wiele dynamiczniejsza i według mnie lepsze efekty miała. Nie, nie była taka przyżydzona, bo ta pierwsza taka biedniejsza była. Eryka, ty jak?
Pierwsze ładne kolorki, ale druga taka mniejsza, szybsza jakby, no.
Żywsza.
No, żywsza, żywsza.
Że pierwszą to bardziej na Sylwestra można było sobie odpalić, żeby o dwunastej puścić. Tak. Chociaż ta druga też nie była y, zła. Ale ta druga według mnie lepiej wypadła. Ta pierwsza to ci powiem, weź no przyświec.
Świecą.
Więc ta pierwsza, mm, tak jak mówiłem, ósemka z minusem. Tutaj bym dał ósemkę z plusem ze względu na fajniejszą dynamikę. I te efekty troszeczkę były większe, mimo to iż wyżej strzelała. E, no i przede wszystkim w jednej i w drugiej miałeś przedfinał. Przedfinał, finał, finito. Więc dość fajnie pruła, więc przypuszczam, że sezonowcy jakby chcieli taką kosteczkę zakupić, no to będą według mnie zadowoleni. Będą zadowoleni. To tyle. Dbajcie o siebie i innych. Cześć!